Dzień dobry, serdecznie witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, bardzo serdecznie omówienia kart, w związku z czym będziemy lecieli. Moi drodzy, zostawcie łapkę, subskrypcję, wbijcie na Instagram, na Facebooka, na Twitcha możecie nie wbijać, zostawcie komentarz, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, wyślijcie donata, kliknijcie wesprzyj i wesprzyjcie kanał. I wesprzyjcie kanał też na Facebooku, bo też tam można wesprzeć i jeszcze wesprzyjcie kanał na Instagramie, bo tam może wesprzeć można. A poza tym chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić Helena. Helena już niedługo do was zawita, a więc bądźcie gotowi. A póki co lecimy z omówieniem kart i pierwszą kartą jest ziomek, ten co ma dwie głowy, Ogr chyba się nazywa. Nie pamiętam. W każdym razie za 4 many 6-2. Na starcie tury ma 50% szansy na to, że zaśnie, czyli zapewne będzie nieaktywny, nie będzie się dało nim atakować, coś w tym stylu. Niestety nie wiem dokładnie, co znaczy asleep, ponieważ nie mieliśmy czegoś takiego wcześniej, ale można założyć, że jest to coś w stylu bycia immunity, czyli, znaczy może nie immunity, w każdym razie nie może atakować. Jedyne co może robić, to stać na bordzie i zajmować miejsce. Karta oczywiście bez zbędnego gadania jest beznadziejna. Ja to powiedzmy, że rozumiem w ten sposób, że to jest karta za 4 many 3 na 3. Czy tam 3 na 2, 3 na 2,5, no zwał jak zwał. Bo w jedną turę będziecie ją mieli, w drugą turę nie będziecie go mieli. Z tego to wynika z 50%. Więc nie ma co doszukiwać się jakiegoś głębszego sensu grania tej karty, czy czegokolwiek. Nie ma sensu pikować jej na arenie, czy doszukiwać się sensu pikowania jej na arenie, bo karta jest po prostu słaba. No, raz wam na przykład gierkę wygra, bo rzucicie ją na stół i będzie atak, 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 3 tury z rzędu, a innym razem na starcie tury zaśnie przez 3 tury i wam gierkę przegra, więc no jest to karta w 50% dobra. A karty gra się jak są w 100% albo w 98% dobre. A propos 98, nie, przepraszam, 95, ha, taki joke ze streama, jak chcecie joke'i ze streama, inside joke'i, to wbijajcie na streama na Facebooku. Błagam, bo mi stream na Facebooku umiera i nie mam widzów i Facebook mnie wyrzuci i wtedy będę bezdomny. Panie, daj pan wesprzyj na chleb, proszę. A właśnie, YouTube do mnie pisał, że mówił, że pod filmem macie guzik wesprzyj, więc jak doceniacie moją super ciężką pracę nad filmami, to możecie dać mi 23 zł, z którego połowę zabierze YouTube. No nie, nie połowę, 40% chyba. Ale polecam bardzo serdecznie, wspieranie MKR jest dobre. A my lecimy do następnej karty, bo ta karta dostaje 1 na arenie, 1 na rankedach. A kolejną kartą jest Mogu Cultist. Za 1 many 1 na 1. Ciekawe. Jeżeli board, czyli stół, jest pełny Mogu Cultistów, czyli macie ich 7 na stole, tłumacząc z angielskiego na zrozumiały. Poświęcacie wszystkich i przywołujecie Highkeepera Ra. A Highkeeper Ra... Mało śmieszny dowcip, Mateuszu, jesteś poważny, poważna widownia cię ogląda, która na pewno ma kartę kredytową, dzięki albo debetową, którą może wesprzeć kanał, więc licz na dużo pieniędzy po tym odcinku. W każdym razie Highkeeper Highkeeper Ra wygląda tak, że jest za 10 many 20 na 20 i pod koniec tury zadaje 20 obrażeń wszystkim przeciwnikom. Czyli jest super dobry. Problem tego Highkeepera jest taki, że nie robi OTK. Bo no nie zrobi OTK, no to proste i logiczne. Bo za mało damage'u zadaje. Dlaczego to jest problem? Zaraz o tym powiem. Więc tak, po pierwsze jest pytanie, jak zapełnić board mega kultystami. I tutaj już na starcie nasuwa nam się jedna myśl. Od jednego z widzów na streamie, zapraszam na stream. Otóż taka, że jest to kolejna karta, która wymaga więcej kopii niż mamy normalnie, w związku z czym być może w tym dodatku dojdą karty, które zwiększają, dają możliwość, kopiują kreatury. Taka jest prawdopodobna przyszłość. W sensie po prostu będą jakieś dodatkowe karty, które pozwalają te kreatury rozmnażać tak, żeby faktycznie było ich 7. I można na tym zbudować deck. Albo na tym, co jest teraz, bo są tam jakieś uprice na przykład kopiujące te duchy całe, te totemy, które sam mają ukrycie, plus Bombzamdi, czy jak mu tam, który dobiera jedynki z deku. Jest to możliwe, żeby zbudować na tym jakiś tam deck. Jest on ciężki, ale na chwilę obecną jest do zrobienia, plus dojdą jakieś karty. No tak, dojdą jakieś karty, no to będzie oczywiście deck prostszy do zrobienia, w sensie to combo w tym deku będzie prostsze do wykonania. No i co wtedy się dzieje? No wtedy się dzieje tyle, że przywołujemy sobie Highkeepera Ra i on zadaje 20 damage'u, po czym dostaje, nie wiem, Sapa, Assassinate'a, Brawla. Znaczy Brawla to może nie takie oczywiste, Shield Slama, no z tym może być w sumie problem. Executa, Polymorpha, Hexa, cokolwiek, jakikolwiek hard removal i schodzi. A my zadaliśmy przeciwnikowi 20 damage'u. I co z tego? Ano nic, bo to nie robi OTK. Właśnie w tym jest problem, że ta karta nie robi w ogóle OTK. Więc, skoro już jest taka trudna, żeby ją w ogóle striggerować, no to jak już ją triggerujemy, to przydałoby się, żebyśmy tą grę wygrali. W tym przypadku tej gry nie wygrywamy, tylko wstawiamy dużego stwora i zadajemy przeciwnikowi 20 damage'u. Przeciwnik nam zabija Highkeepera Ra, my poświęciliśmy całą grę, no i to do niczego nie prowadzi. W związku z czym karta jest bardzo słusznie oceniona na ocenę 1, a na arenie minus 2. Ale jest gwiazdka w ocenie rankedowej. Jeżeli będzie dało się stworzyć jakieś fajne combo i połączyć to z czymkolwiek sensownym, to będzie miała 6. Ale prawdopodobnie tego komba się nie będzie dało stworzyć i prawdopodobnie to combo nie będzie też dobre. Więc póki co zostaje nam 1. Znaczy, abstrahując od tego, co powiedziałem, to jest karta stricte kombogenna. Znaczy już mówiąc tak w 100% krótko i na serio. To jest karta kombogenna, na której być może uda się jakiś deck zrobić, ale tylko i wyłącznie do tego decku ona będzie służyła, do niczego innego. Znaczy tam do dwóch decków, czy trzech, czy ile ich tam będzie. Ale karta jest ogólnie słaba. Znaczy, nie, inaczej. Combo, które ta karta potrafi wygenerować, jest ciężkie do zrobienia, w związku z czym karta jest słaba. Mam nadzieję, że zadowoliła Was moja wypowiedź na temat tej karty, w związku z czym przejdźmy do kolejnej. A kolejną kartą jest Shaggy.
Powiedzcie, że wam nie przypomina Shaggy'ego ze Scooby-Doo, to was wyśmieje. <laughs> Tak na przyszłość, znaczy tak na wszelki wypadek, jakby ktoś tak powiedział. Za dwa many 2, 2 Taunt, czy też Taunt? Taunt. Tak jak translator. Który na Battlecry'u odkrywa Taunt miniona. Karta jest genialna. <laughs> Tak dla odmiany. Chciałbym, znaczy nie chcę mówić, że do każdego Warriora, bo tak do końca nie jest, ale ogólnie macie kartę 2-2 za 2, która ma prowokację, która już coś tam sama w sobie robi i dobiera wam kartę. Do control decku to jest świetna rzecz. I tutaj też widzimy poniekąd po raz kolejny gdzieś tam forsowanie Taunt Warriora, którego Blizzard forsuje od 5 czy 4 lat. Strzelam, że 4, ale nie jestem pewien. W każdym razie od dawna i nigdy ten deck nie powstał. Czy powstanie w tym decku? Jeszcze raz. Gdyby Beata składała te filmy, to bym powiedział: dobra, weź to powtórz, zrób cięcie, wytnij mnie to i tam dodaj to i żeby to wyglądało tak, że mówię to od razu. Ale Beata tego nie składa! Bo powiedziałem jej, żeby tego nie składała, bo zazwyczaj mówię ciągiem, a dzisiaj mi się jakaś głupawka włączyła. Pewnie dlatego, że wypiłem przez ostatnie parę dni kaw, dużo, bardzo dużo kaw, po 5 miesiącach nie picia kawy, w związku z czym trochę jestem na wyraz aktywny umysłowo. Sorry, przepraszam. Jeżeli ten odcinek ci się nie spodobał, to po pierwsze zostaw łapkę w górę, a po drugie kliknij wesprzyj i wesprzyj mnie. Ale następny już będzie normalny. Mam nadzieję. W każdym razie, w tym dodatku może to wyjdzie, a dlaczego o tym dowiecie się przy kolejnych kartach. W każdym razie, jeżeli oceniamy kartę samą w sobie, to mi się podoba i ja daję jej takie 5 minut na rankedzie. Jest dobra, jest 2-2 plus draw karty. Jak najbardziej spoko. Odkrywanie tauntów jest spoko. Jeżeli oceniamy tą kartę do taunt decku, no to jest oczywiście 5+, no bo jest taunt jeden i drugi, więc fajna opcja. A nie, w sumie wyszedł Taunt Warrior, tylko że na questie i nie nazywa się Taunt Warrior, tylko Quest Warrior. Tak, przy okazji. A nie wiem, czy to można nazwać taunt. No mniejsza z tym. Jeżeli chodzi o areny, to jest to karta imbastyczna i dostaje 5+, ponieważ jest kartą co prawda 2-2 i ginie od kreatur 2-3, to jest sporym minusem. Natomiast nie musimy jej na kreatury 2-3 grać, a poza tym daje nam kartę, czyli tak zwany card advantage robi, albo wychodzimy przynajmniej na 0. Więc jak najbardziej jest to karta pozytywna i na areny polecam, do Warriorów Control polecam, do Warriorów nie Control też prawdopodobnie polecam, a do Warriorów Taunt Warriorów będzie dobra. Tak myślę. Więc lećmy dalej. Plaga. To jest oczywiście karta z tej serii Plagi egipskiej, plagi w ogóle jakieś tam. Za 5 many zniszcz wszystkie damaged miniony, czyli miniony z ranką. Co tu można powiedzieć? Whirlwind plus ta karta, mamy wyczyszczony stół. Czy to fajne, czy nie fajne? Nie wiem. Zależy od decku tak naprawdę. W niektórych dekach się będzie sprawdzać lepiej, w niektórych będzie się sprawdzać gorzej. Oczywiście zależy od tego, ile mamy efektów Whirlwind, czyli karty Whirlwind i efektów pochodnych, tak jak na przykład Death... Jak się ta broń nazywała?
Nie pamiętam, ta brąza 4 many 4-2, która na Agonii dawała Whirlwinda. Jeszcze była 2-2, która na Battlecryu i na Agonii dawała. W każdym razie zależy, ile takich efektów będziemy mieli, ile będziemy mieli jakichś tam pingów i tym podobnych rzeczy w deku, ale jest to karta taka, którą ciężko jest ocenić, bo zależy od tego, jaki deck złożymy. W niektórych deckach będzie lepsza, w niektórych będzie gorsza, w innych w ogóle nie będzie grała, w innych będzie grała. Więc no tutaj ocena jest taka dosyć ruchoma i zależy od sytuacji. Na arenie sugerowałbym się zastanowić 5 razy, czy mamy czymś to striggerować. Bo triggerowanie tego kreaturami, ranienie swoich kreatur i zabijanie wszystkiego na stole łącznie ze swoimi kreaturami za 5 many z jednej karty nie wydaje się być super opcją, więc bez jakichś whirlwindów, pingów i tym podobnych rzeczy proponuję tego nie grać i nie pikować na arenie. Ogólnie na arenie uważam, że ta karta sama w sobie nie jest dobrym pikiem i daję jej 2, może z plusem. I odradzam pikowanie, ale w niektórych sytuacjach może być dobra, jak na przykład będziecie mieli z jakiegoś powodu piknięte, nie wiem, 3 whirlwindy, to wtedy jest jak najbardziej spoko. A na rankedach, tak jak mówię, tutaj ocena nie zostanie żadna przyznana, ponieważ jest zależna od tego, do jakiego deku będzie się chciało ją włożyć. W niektórych będzie lepsza, w niektórych będzie gorsza, ale jest jak najbardziej grywalna. Kolejną kartą jest Into the Fray. Za jeden many dajemy w plus 2 plus 2 wszystkim jednostkom, minionom, stronnikom, które mają taunta w naszej ręce. Czy ta karta jest dobra? Ta karta jest dobra, pod warunkiem, że gramy w to. Dobra, w prowokacja wojowniku. W prowokacja wojowniku ta karta jak najbardziej się będzie sprawdzała, bo za dwa many dostajemy sporo buffów. Też oczywiście zależy od buildu, czy gramy tych prowokacji 5, 10, 15 czy 20. Nie każdy deck będzie taki sam, ile tych prowokacji możemy wygenerować i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale ogólnie rzecz biorąc, powinno to być skuteczne jak najbardziej. Znaczy jak najbardziej powinno być skuteczne. Pytanie jeszcze pojawia się, czy jest sens i potrzeba grania takiej karty w prowokacja wojowniku, ale na to pytanie nie jestem w stanie odpowiedzieć, bo nie mam przygotowanego prowokacja wojownika, żeby się nad tym zastanowić. Wydaje mi się, że jest to w miarę sensowne stracić jedną manę i jedną kartę po to, żeby twoje inne miniony w ilości przeciętnie obstawiam 3 dostały buffa plus 6 plus 6 łącznie. Natomiast może być tak, że ten deck będzie takim mocnym kontrolem i nie będzie to miało większego sensu. Ale jak będzie naprawdę, tego nie jestem w stanie przewidzieć ani ocenić. I tutaj nawet nie zależy to od tego, jakie karty wyjdą w tym dodatku, tylko od tego, jak ten deck będzie wyglądał. Ha! Mam wasz hejterzy omówień przed pokazaniem wszystkich kart, bo ktoś tam tak robi i to jest dobre, a ja tak nie robię i to też jest dobre, a nawet lepsze. Ja się może napiję tej kawy. Już widzę te komentarze. Zachowujesz się jak debil, jesteś idiotą. Taki stary, a taki głupi. Możecie mieć rację, natomiast to mój kanał i mogę się zachowywać jak skończony kretyn. I mi z tym nawet bardzo dobrze, jak się tak zachowuję. Zresztą już niedługo a, nie powiem wam, co zobaczycie, bo pisaliście niemiłe komentarze pod tym odcinkiem. To nie będę wam spoilerował. Znaczy nie będę wam teaserował.
Ale zacznę teaserować w tym tygodniu, więc wbijajcie na Instagramy i na Facebooki, bo będą fajne rzeczy. Ja się jaram. Pierwszy odcinek wyszedł lepiej, niż zaplanowałem to sobie w głowie i naprawdę mi się podobał, więc super. Ale jestem podniecony. To od kawy. Więc tak, karta, jeżeli chodzi o rankedy, do prowokacja wojownika wydaje się być bardzo dobra. I daję jej 4 z plusem, powiedzmy. Na arenie bez 10 prowokacji bym jej po prostu nie piknął. Jeżeli mamy tych prowokacji, no powiedzmy 8, niech będzie, no to myślę, że takie 4 z minusem. Ale poniżej 8 prowokacji ta karta wydaje się być useless, bo danie plus 2 plus 2 jednostce, którą mamy na ręce jednej, jest słabe, nie było widać, jest słabe, a więc przydałoby się dać co najmniej dwóm jednostkom, więc trzeba mieć tych prowokacji trochę, żeby te dwie prowokacje były na ręce, więc tak jak mamy już te 7-8 prowokacji, no to okej, można to piknąć i można to jak najbardziej grać, ale w innym przypadku bym tego nie pikował i daję tej karcie 1, a w przypadku 7 prowokacji i więcej daję tej karcie wyższą ocenę. I uważam, że jest po prostu dobra. Całkiem przyjemna karteczka do prowokacja wojownika. Dalej mamy pana jakiegoś najemnika. Zatrzymany 3 na 3. Wybieramy sobie przyjaznego miniona z obrażeniami i przywołujemy kopię tegoże miniona. Karta jest po pierwsze kombogenna z Garoszem. Gromaszem? Garoszem? Zawsze mi się mylą. Chyba z Gromaszem. Czy Garoszem? Nie, Gromaszem. Garosz to jest wojownik. Z Gromaszem. Oczywiście Gromasz kosztuje 8, to kosztuje 3, więc trzeba zmniejszyć koszt. Pamiętamy o tym. Karta jest kombogenna z innymi jednostkami. Karta jest 3-3, w najgorszym wypadku zatrzymany. W najlepszym wypadku przywołuje jeszcze jednego stronnika z dodatkowym value. Znaczy w sensie ta kopia to jest dodatkowy value tej karty. Więc karta jest całkiem ciekawą opcją do jakichś prawdopodobnie tempo wojowników i wojowników, którzy mają dużo tych whirlwindów, o których była mowa wcześniej, chociaż akurat te whirlwindy i tamta karta, która zabija wszystkie kreatury z obrażeniami, to raczej zabijają wszystkie kreatury, ale no powiedzmy, że idea taka, że mamy te whirlwindy, rzucamy gdzieś tam, nie rzucamy tam tej plagi i tak dalej, jest. Więc karta ma swoje plusy, nie jest takim, powiedziałbym, obvious pickiem, jeżeli chodzi o, mówimy o rankedach non-stop, znaczy w tym momencie, nie jest takim obvious pickiem do deku, ale na pewno są deki, czy będą deki, w których ta karta znajdzie swoje miejsce. Może nie w tym dodatku, może nie w tym roku, może za rok, czy tam w przyszłym roku, kolejnym roku, może w innej sytuacji, ale będą na pewno sytuacje, w których karta będzie rozważana do deku po prostu. I mi się wydaje, że tutaj też pozostawię tą kartę bez oceny, no bo jest ona zależna od tego, jakim dekiem gracie. Wiadomo, że w deku, gdzie są dwa Whirlwindy tylko, karta jest słaba. A w deku, gdzie są jakieś Inner Rage, Whirlwindy i tym podobne bajery, karta już jest o wiele mocniejsza, więc no tutaj wszystko zależy od talii, nie będę się bawił w jakiegoś tam W jakiegoś proroka na 500 różnych tych. Ale karta mi się ogólnie podoba i uważam, że jest jak najbardziej rozważnym tworem Blizzarda i na pewno gdzieś tam kiedyś zagra. Znaczy może nie na pewno gdzieś tam kiedyś zagra, ale na pewno będą opcje, żeby w jakimś deku zagrała. O, może tak, bo ten deck nie musi być koniecznie dobry, ale karta do tego deku się może nadawać, więc mi się podoba i jest ok. Jeżeli chodzi o areny, uważam, że ta karta to jest totalne 5+. Dlaczego? Dlatego, że oczywiście może być potraktowana jako 3-3 za 3, co samo w sobie nie jest jakieś tragicznie dobre ani złe, jest po prostu takim normalnym pikiem zatrzymany 3-3, nie? Ale jeżeli tylko macie jakiegoś damaged miniona, a umówmy się, że na arenie często mamy damaged miniona na stole, no to przywołujemy kopię tego miniona, nie? W związku z czym z jednej karty możemy dostać, nie wiem, powiedzmy 4-3, czy tam 3-1 nawet. No to mamy zatrzymany 3-3 plus 3-1, no to już jest imba opcja, więc jak najbardziej jest to spoko rzecz. I też warto zwrócić uwagę, o czym w sobie teraz zapomniałem, teraz sobie dopiero przypomniałem, że przecież Reborn no to nie działa, bo Reborn chyba przywołuje jednostkę jako jednostka, która ma jeden życia, a nie rany. Ale nie jestem do końca pewien. Nie jestem do końca pewien. Pamiętam, że to gdzieś czytałem, a teraz tego nawet nie znajdę, bo nie pamiętam gdzie. I ktoś zadawał takie pytanie i wydaje mi się, że odpowiedź jest taka, że Reborn przywołuje jednostki, które mają jeden życia po prostu. Albo nie, że Reborn przywołuje jednostki tak jak Redemption, czyli ten sekret Paladyna. Dobra, nie pamiętam, jaka jest opcja, ale warto zwrócić uwagę też, że może się kombić z Rebornem. Przepraszam, nie przygotowałem się, ale w ogóle nie wpadłem na to wcześniej, że ona się z tym kombi. W każdym razie, no tak jak mówię, karta całkiem fajna. Dalej mamy Lance. Zatrzymany, 2 ataku, 2 durability, czyli dodajemy 4 obrażenia i przywołujemy sobie łącznie dwóch lakejów. Za każdym razem, kiedy nas hero atakuje, dodajemy sobie lakeja do ręki. Wydaje się być spoko. Wydaje mi się, że value jest wystarczające, żeby to grać. Wiadomo, za dwa many byłoby o wiele lepsze. Ale zatrzymany też nie wydaje się być złe. Więc dla mnie to jest 4 na rankedach, 4 na arenach. Tutaj nie ma co za bardzo omawiać, bo lakeje są dobre, to wiemy, już mieliśmy okazję się przekonać. Karta wydaje się być jak najbardziej w miarę sensowna. Nie podejrzewam, żeby to był pick do każdego Warriora, ale w jakichś Warriorach może pograć, a na arenach może się po prostu sprawdzić. Taki krótki opis, nie będziemy tutaj przeciągać, bo nie wydaje mi się, żeby był sens jakoś długo się nad tą kartą rozwodzić, więc powiem w ten sposób. Kolejną kartą jest Hack the System, czyli niejaki Dr. Boom hakujący system. Czyli podatki będzie obniżał. Nie będzie podatków 95%, będą niższe podatki. Inside joke'i prosto ze streama. Yo. Musimy zaatakować naszym bohaterem 5 razy. Jeżeli uda nam się zaatakować 5 razy naszym bohaterem, to dostajemy Unwrap Head Core. Czyli zmianę naszego Hero Power na przyzwij golema 4-3 i po tym, jak nasz bohater zaatakuje, odświeżamy sobie to Hero Power i możemy użyć tego drugi raz. Czyli przyzwać na przykład dwa razy w ciągu tury 4-3.
Co na pewno mi się podoba w tym, to to, że Hero Power nawiązuje do samego questa. Bo tutaj mamy minus. Minusem jest to, że musimy mocno się skupić na deck buildingu, czy na momencie budowania decku. W momencie budowania decku musimy się mocno skupić na tym, żebyśmy mogli zrobić tego questa, czyli po prostu musimy grać bronię albo z karty, które sprawiają, że możemy zaatakować jak Heroic Strike. Więc fajnie by było, jakby później to nie szło w cholerę. I w tym przypadku to nie idzie w cholerę, bo w momencie, w którym już zaatakujemy te 5 razy, no to możemy sobie spokojnie, spokojnie, brakuje mi słów, matka jedyna. Spokojnie wykorzystać dalej te bronie, które włożyliśmy do decku, czy też karty, które dają atak naszemu bohaterowi, do odświeżania Hero Power, co wydaje się być sensownym połączeniem. Teraz tak, ile broni potrzebujemy, żeby to miało sens? No przydałoby się tych broni trochę, no bo jeżeli nie będziemy mieli tych broni, stracimy tego questa na starcie i będziemy czekać ileś tam tur, no to potencjalnie jesteśmy w gorszej sytuacji niż nie quest deck, który, albo quest deck, który zrobił questa, albo deck, który nie ma questa, bo jesteśmy jedną kartę w plecy. Przydałoby się to jak najszybciej odzyskać. W związku z czym, no, myślenie o szóstej turze, żeby zrobić tego questa, jest zbyt optymistyczne, ale ósma, dziewiąta tura, myślę, że jak najbardziej spoko. Broń przeciętna, powiedzmy, ma te dwa ataku. No, powiedzmy, może nie przeciętna, ale najmniej. Dwa durability. W związku z czym potrzebujemy co najmniej trzech broni zagranych, żeby zagrać tą broń, żeby zrobić tego questa, lub dwóch broni, jedna 3 durability, druga 2 durability. Są to jakieś wymagania, nie najmniejsze, nie największe. I teraz, jak ocenić tego questa? No można powiedzieć, mi się ten quest podoba, jest super i przejść do następnej karty. Ale pochylając się nad tym questem nieco bardziej, możemy dojść do wniosku, że jest tutaj gorszy quest, który wyszedł do tej pory. Bo wymaga od nas bardzo specyficznej budowy talii. Nie wsadzimy trzech broni, no bo tak jak mówię, no trzeba by tego questa zrobić. A jak te tam trzy bronie nie dojdą, albo dojdzie jedna i dwie nie dojdą i dojdą gdzieś później, no to jesteśmy w pupie, więc tych broni trzeba by wsadzić ile? 4, 5, 6, coś koło tego. Jest to spora ilość, oczywiście broń sama w sobie też coś robi. Natomiast czy quest robi tyle, żeby go wsadzać do decku? Odpowiedź jest prosta. No tak, no robi, to przecież można spokojnie zrobić quest Warriora z brońmi, Control Warriora, Control Quest Warriora na przykład, który gra bronie. Możemy grać Fiery Axy, nie wiem, jakie tam bronie jeszcze ma Warrior, ale jakieś tam ma. Nie jest to super istotne. I po prostu potraktować tego questa jako win condition, bo 5 ataków bohaterem to nie jest jakiś wielki problem. Oczywiście jesteśmy w stanie to zrobić wcześniej czy później. Możemy mieć problemy przez to, że jesteśmy jedną kartę w plecy, ale też nie wydaje mi się, żeby aż takie duże, żeby myśleć o tym negatywnie, tym bardziej, że jak zrobimy tego questa, to nam się to zwraca z nawiązką. I po prostu traktujemy tego questa jako win condition. Zamiast jakichś tam kreatur dużych i tym podobnych rzeczy, wstawiamy sobie questa, co turę przywołujemy 4-3 jednostkę, albo nawet więcej tych jednostek. Dwie, w przypadku niektórych broni 3 czy 4, czy 5 nawet. I zastawiamy sobie stół tymi jednostkami, gdzieś tam mniej lub bardziej skutecznie raczej atakując przeciwnika, sprowadzając go do zera, zerowej ilości punktów życia i zabijając w efekcie. W związku z czym quest nie jest prosty do zrobienia. Te 5 ataków wydaje się być sporo, chociaż z drugiej strony też nie musimy dobrać 5 kart, jak na przykład w przypadku maga, gdzie tych kart trzeba dobrać 10, ale w przypadku Warriora trzeba dobrać te bronie. Nie zawsze jest to atakować, nieraz będzie trzeba zaatakować po prostu w przeciwnika, co też jest taką lekką stratą, bo chcielibyśmy atakować jednak kontrol wojowników w miniony raczej. Natomiast jest to wszystko wykonywalne, jest to dobre i moim zdaniem quest jest najgorszy, jeżeli chodzi o wymagania, natomiast nagrodę ma naprawdę potężną, bo to robi za win condition. 4-3 jednostka co turę wstawiana za 2 many bez jakiegokolwiek limitu, gdzie jeszcze możemy to tak naprawdę odświeżać i wstawiać więcej tych jednostek, jest na pewno argumentem przemawiającym za tym, żeby uznać, że ta karta jest jak najbardziej grywalna. I tak to podsumujmy. Ocena karty, nie wiem, bez oceny, bo tak trochę się waham, ale nie wiem, takie 4 powiedzmy. Też nie jest aż tak rewelacyjna, żeby się podniecać, jak nie wiadomo jak. I ostatnią kartą na dzisiaj będzie Armagedillo. Za 6 many 4 na 7, czyli podobny do Tarima, który był za 6 many 3 na 7. Też ma prowokację, jak tamten, i też zmienia statystyki minionów. Ale w przypadku tego na końcu tury daje wszystkim minionom, które mają prowokację w naszej ręce plus 2 plus 2. Czyli bufuje gości w łapce. I teraz tak, do prowokacja Warriora to jest moim zdaniem dobra karta. Przede wszystkim nie kończy się na jednym buffie. Bo możemy tych buffów dać 2, 3, no 4 to już bardzo optymistyczne założenie, bo raczej wygrywamy w takim czasie. No ale powiedzmy, że te buffy możemy dać 2, w ekstremalnych przypadkach 3 z tej karty. To raz. Dwa, sama jednostka ma całkiem ok statystyki. 4-7 za 6 many samo w sobie nie jest jakieś super, ale z prowokacją i z tą pasywką jest całkiem spoko. Więc jak najbardziej pasuje do takiego Warriora, który będzie grał prowokację, przepraszam, do wojownika, czyli do prowokacja wojownika i jak najbardziej się tam będzie sprawdzał. Oczywiście jeszcze kwestia tego, ile tych prowokacji będzie, bo też tych prowokacji na pewno nie będzie 50, w związku z czym tych buffów aż tyle nie będzie, ale takie, nie wiem, Już dwie jednostki zbufowane raz, to już jest zwrot value z tej karty, czy tam już jest ok, tak to określmy. Jeżeli rzuci to drugi raz, to już jest super. Jeżeli rzuci to na trzy jednostki, jest super, więc jak najbardziej wydaje mi się, że Armagedillo jest jej kartą dobrą i daje jej takie 5 minus. I tutaj dwie rzeczy mam do powiedzenia. Trzy w sumie, bo jeszcze powiem, że na arenie też jest dobry, aczkolwiek piknąłbym go tylko w momencie, w którym mam dużo prowokacji. Bo jeżeli tych prowokacji nie ma, no to jednak 4-7 prowokacja za 6 many to nie jest nic specjalnego, ale też nie jest nic tragicznego. W związku z czym tak, jest do pikowania, ale w momencie, w którym tych prowokacji kilka jest w deku. Nie musi być ich 8, tak jak mówiłem wcześniej, mogą być 4, mogą być 3, może być 5, bo raz plus 2 plus 2 wystarczy, żeby to już było ok. Natomiast bez tych prowokacji raczej bym tego nie pikował, a jeżeli bym to piknął, no to później bym pikował prowokację w takim sposób. Ale ogólnie jak na areny jest dosyć fajny. Drugą rzeczą jest to, że być może ten prowokacja wojownik faktycznie w końcu wskoczy jako deck, bo te karty mają jakiś sens. Mamy tutaj trzy karty, tego plus 1, plus 2 plus 2, przepraszam, i tego, co odkrywa prowokację, plus karty, które są aktualnie, więc może coś tam się urodzi. Taki Zilliax pobufowany 15 razy wydaje się być całkiem ciekawą opcją. No i kolejną rzeczą jest to, że Blizzard chyba troszkę pobiegł po bandzie, bo karty w tym dodatku wydają się ekstremalnie mocne. I póki co tych kart wypuszczonych mamy ze 40, z 50, a jest ich naprawdę w cholerę dużo takich, które mają bardzo duży potencjał. Nie chcę mówić, że w poprzednich dodatkach tak nie było, bo nie pamiętam, nie notuję w głowie, czy w tym dodatku było dużo potencjalnych kart, czy nie było. Natomiast mogę na pewno powiedzieć, że na chwilę obecną naprawdę jestem pod wrażeniem mocy niektórych kart i tego, ile tych mocnych kart według mnie jest. I to może sprawić, że ten dodatek będzie takim naprawdę rewolucyjnym. W sensie nie oczywiście, że wprowadzi jakieś rewolucje w Hearthstone'ie, ale wywróci bardzo mocno metę i te deki, które są aktualnie, znikną, pojawią się inne. Ale tego nie jestem pewien. Dobra, to tyle, co by było w tym odcinku. Zajrzyjcie na Instagrama, bo tam będzie fajnie. Instagram jest w opisie oczywiście, tam można kliknąć w linka. A ja dziękuję za oglądanie, przepraszam za wygłupy, jak się komuś nie podobały, ale prawda jest taka, że to w sumie mój kanał i mogę prowadzić go jak chcę, a dzisiaj miałem ochotę poprowadzić ten odcinek w ten sposób. Jeżeli kogoś uraziłem, no to proponuję wyjąć tak zwanego patyka z pupy. Nie mówię kija, dlatego że mamy na streamie, na Facebooku kolegę, który ma nick kij, więc jego nie będziecie wyjmować, ale patyk z tyłka może na wyjąć, bo to, że czasem się wygłupiam, to nie znaczy, że nie jestem nienormalny i tak jak niektórzy piszą, to znaczy, że mam poczucie humoru, o czym chyba niektórzy nie pamiętają, patrząc na to, co niektórzy piszą. I ogólnie polecam poczytać odcinki pod tym filmem, bo na pewno będzie tam wylew jak mało kiedy. A ja serdecznie dziękuję, kłaniam się w pół pasa, po same stopy i widzimy się już niedługo w kolejnych filmach lub na streamach. Yo!